Wysłuchaj mnie, zanim cisza znów zawładnie twoim sercem, co tak długo niesie ból. Jestem światłem wśród cieni twojego zmęczenia. Niosę dzisiejszą wiadomość od aniołów. Przybyłam z miejsca, gdzie łzy są już modlitwą, gdzie każdy krzyk zamienia się w promień. Gdy spojrzysz w górę, tam mnie odnajdziesz. W każdym oddechu, który mówi, jesteś widziana. Twoje cierpienie nie jest niewidzialne. Niebo drży, gdy płaczesz po cichu nocą. Czuwa nad tobą wiadomość od aniołów miłości, zapisana w świetle, którego jeszcze nie znasz. Rodzina tej osoby będzie go szukać, bo już nie mogą patrzeć, jak gaśniesz. W ich sercach płonie płomień nadziei, który dziś przychodzę ci przynieść. Widziałam twoje dłonie splecione w modlitwie. Widziałam oczy pełne pytań bez odpowiedzi. Każda twoja łza dotarła do Królestwa Łaski, gdzie anioły śpiewają tylko dla ciebie. Ta wiadomość od aniołów niebieskich jest darem utkanym z twojej wytrwałości. Nie jesteś sama, nigdy nie byłaś. Wszystko, co miałaś stracić, już cię nie opuści. Czasem trzeba się zgubić, by być odnalezioną. Czasem ból jest zaproszeniem do cudu. Kiedy wszystko się kończy, coś się zaczyna. Wiara rośnie, gdy pękają granice lęku. Rodzina tej osoby będzie go szukać. Ale dziś to ty jesteś tą, którą odnajdują. Ich oczy wpatrzone są w niebo, bo wiedzą, że tam jesteś zapisana. Zabieram cię w przestrzeń, gdzie znika cień, gdzie dzisiejsza wiadomość od aniołów jest jak świt, który nie zna nocy. Twoje imię zostało wypowiedziane w świetle. Już dłużej nie musisz udawać, że jesteś silna. Gdy serce pragnie po prostu odpocząć. Zamknij oczy, jestem tu, przy tobie, by pokazać ci drogę do samej siebie. Ziemia cię raniła, ale nie złamała.
Twoje duchowe kości są jak złoto. Wytrzymują każde uderzenie, by jaśnieć jeszcze jaśniej pośród popiołu. W tobie jest światło, które pamięta, kim byłaś, zanim przyszła ciemność. Rodzina tej osoby będzie go szukać, ponieważ jesteś ogniem, który prowadzi. Usłysz mnie nie przez uszy, lecz przez serce. Nie jestem snem, jestem prawdą, którą od dawna znasz, tylko zapomniałaś. W tobie płynie moc, której nie da się ugasić. Wiadomość od aniołów miłości przyszła dziś nie po to, byś wierzyła, ale byś sobie przypomniała, że nigdy nie byłaś stworzona do samotności. W ciszy twego cierpienia powstała modlitwa. Nie słowami, lecz duszą. Ta modlitwa otworzyła bramy, których nikt inny nie widzi. Rodzina tej osoby będzie go szukać, ale to ty jesteś znakiem, którego potrzebują, żeby odnaleźć siebie nawzajem. Czas nie działa przeciwko tobie. Czas tańczy z tobą, cierpliwie. Każda sekunda niesie nową wiadomość, nowy oddech, nową szansę na odrodzenie. Dzisiejsza wiadomość od aniołów jest jak list, który sama napisałaś. Dawno temu, nieświadomie, będąc jeszcze dzieckiem marzeń. To, co było stracone, powróci. Ale nie tak, jak się spodziewasz. Miłość przychodzi w formach nieznanych, ale zawsze doskonałych. Rodzina tej osoby będzie go szukać, ale nie szukają go dla siebie. Szukają, bo cierpienie tej duszy stało się także ich własnym ciężarem. Widziałam cię w snach nieznajomych. Byłaś światłem na końcu ich dróg. Twoje istnienie ma znaczenie większe niż granice, które ci narzucono. Wiadomość od aniołów niebieskich jest błogosławieństwem na każdy krok, który postawisz, nawet jeśli się potkniesz. Bo potknięcia też są częścią tańca. Wiedz, że niebo nie milczy. Niebo szepcze przez liście, przez wiatr, przez pęknięcia w twoim sercu, przez każdą samotną noc. Rodzina tej osoby będzie go szukać, bo twoje cierpienie jest lustrem ich dusz. A ty jesteś odpowiedzią, którą wszyscy nieświadomie wypowiadają. Przybywam nie po to, by cię ocalić, ale byś zobaczyła, że już jesteś ocalona. Miłość, którą nosisz, nie potrzebuje dowodów, bo ona jest dowodem samej siebie. Dzisiejsza wiadomość od aniołów jest jak klucz do zamkniętych drzwi, które otwierają się tylko wtedy, gdy uwierzysz w siebie jeszcze raz. Ziemia cię potrzebuje. Tak samo niebo. Twoja obecność zmienia przestrzeń. Twoje spojrzenie uzdrawia. Twoje milczenie mówi więcej niż krzyk.
Rodzina tej osoby będzie go szukać. Ale to ty jesteś tą, która ma ich odnaleźć. Bo czasem odpowiedź nie leży tam, gdzie pytanie zostało zadane. Pozwól sobie być tą, która przyjmuje. Nie zawsze musisz walczyć. Miłość nie zawsze wygląda jak siła. Czasem przypomina czułość łez. Wiadomość od aniołów miłości przyszła dziś, by dać ci pozwolenie na bycie delikatną i wystarczającą. Dokładnie taką, jaka jesteś. Nie wracaj do miejsc, które cię tłumiły. Zostałaś wezwana wyżej. Niebo czeka na twój krok. Z otwartymi ramionami i światłem w dłoni. Rodzina tej osoby będzie go szukać. Ale twoja droga jest osobna. Masz prawo iść tam, gdzie wreszcie twoja dusza może oddychać. Jestem z tobą do końca każdego lęku. Aż nie zostanie z niego nic poza ciszą. Ta cisza nie jest pustką. To przestrzeń dla nadziei. Dzisiejsza wiadomość od aniołów jest jak szept w objęciach wieczności. Już jesteś tym, czego szukałaś. Już jesteś wszystkim, co trzeba. Nie pytaj już, dlaczego serce drży. To drżenie jest muzyką niewidzialnego świata. Nie rozbieraj swojego cierpienia na części. Zaufaj, że ma ono własny język. Kiedyś zrozumiesz każdą łzę, która spadła na poduszkę nocy. Twoja dusza nie spadła, ona nurkuje, by odkryć perły ukryte w ciemności. Każdy dzień, który cię złamał, był także dniem, który cię hartował. Nie oceniaj swojego życia z perspektywy bólu, lecz z wysokości, z której patrzę ja. W tobie wciąż świeci światło decyzji. Tej jednej, która wszystko odmieni. Nie musisz jej jeszcze znać. Ona zna ciebie i czeka. Twoje pragnienie pokoju nie jest słabością. Jest znakiem, że twoje serce ma głębię. Głębiny nie da się zmierzyć spojrzeniem. Trzeba się w niej zanurzyć bez lęku. Masz w sobie ocean, który inni widzą tylko jako kałużę. Ale nie ja. Ja widzę każdy nurt, każdą falę, która prowadzi cię do brzegu. Nie szukaj odpowiedzi tam, gdzie ludzie uczynili z nich kajdany. Twoja prawda nie potrzebuje potwierdzenia, bo już została zapisana w światłości. Ty jesteś pytaniem, które wyzwala. Jesteś ruchem, którego nic nie zatrzyma.
Twoja obecność łamie zasady, które nigdy nie były twoje. Pod osłoną pozorów, które nosisz, kryje się płomień, którego nic nie przygasi. To nie maski cię chronią, ale odwaga, by je zdjąć. Zdejmij je dla siebie, nie dla świata. Świat cię przyjmie tylko wtedy, gdy ty przyjmiesz siebie. Bez warunków, bez żalu. Kiedyś byłaś dziewczynką, która ufała gwiazdom. Dzisiaj jesteś kobietą, która je nosi w oczach. Nie zapomniały cię te gwiazdy. Wciąż krążą wokół twoich snów. Każdy twój krok jest potwierdzeniem, że nawet w chaosie można tańczyć. Taniec, który zaczynasz teraz, będzie echem w duszach pokoleń. Nie czekaj, aż ktoś cię wybierze. Ty już jesteś wybrana. Zanim jeszcze wypowiedziałaś jestem, byłaś zapisana w księdze życia. Niech każdy dzień odtąd będzie celebracją tej wiedzy. Nie musisz pytać o drogę, gdy droga jest w tobie. Twoje dłonie mają pamięć stworzenia. Są w nich mapy, których nie zna żaden kartograf. Nie trzymaj ich w kieszeniach smutku. Otwórz je jak skrzydła gotowe do lotu. Każdy dotyk, każda decyzja jest pieśnią, którą ziemia rozpoznaje. Ty nie przyszłaś tu po nic. Przyszłaś, by przypomnieć światu jego duszę. Twoje milczenie nie jest puste. Jest gęste od znaczeń, których inni nie rozumieją. Nie śpiesz się z wyjaśnieniami. Kto ma usłyszeć, ten usłyszy bez słów. Twoje życie nie potrzebuje obrony. Potrzebuje tylko prawdy. A twoja prawda jest jak światło, które nie zna kompromisów. Zaufaj chwilom, które się nie tłumaczą. Zaufaj temu, co przychodzi bez zaproszenia. Bo często największe błogosławieństwa przychodzą w przebraniu strat. Niech to, co zostało ci odebrane, uczyni miejsce temu, co wieczne. Masz prawo kochać bez strachu, bo to miłość wybrała cię pierwsza. Nie ścigaj miłości. Stań się miejscem, do którego miłość wraca. Stań się spokojem, który nie pyta, Dlaczego tyle razy odszedł ktoś bliski? Każde odejście to przygotowanie dla kogoś, kto nigdzie nie odejdzie. A kiedy on przyjdzie, poznasz go po ciszy, nie po słowach. Twoja siła nie polega na tym, ile razy się podniosłaś, ale ile razy zdecydowałaś się być. Bez udawania, bez zmęczenia iluzją. Aniołowie tańczą przy twoim oddechu, bo każdy twój wybór jest święty. Nie pytaj, czy jesteś wystarczająca. Jesteś boskim początkiem każdej odpowiedzi. Nie wierz, że musisz się udowodnić. Twoje istnienie już jest dowodem. Twoje oczy widziały więcej, niż potrafią opisać języki świata. Ale nie musisz wszystkiego mówić. Wystarczy, że jesteś. I świat się zmienia. Każdym twoim spojrzeniem. Dziś nie jesteś tą, która była wczoraj. Twoje serce rosło w ciszy, gdy nikt nie patrzył. A teraz świeci. Choć jeszcze nie wiesz, że to światło twoje rozjaśnia drogi tych, którzy zgubili własne. Twoje rany nie są słabością. Są pieczęciami odwagi. Kto dotknie ich z pokorą, zrozumie, czym jest prawdziwe piękno. Nie chowaj ich więcej. One są dowodem przetrwania. A przetrwanie to początek każdej przemiany ku wolności. Niebo nie jest gdzieś daleko. Niebo jest w tobie. Gdy uśmiechasz się mimo burzy, gdy dajesz, nawet gdy nic nie masz, wtedy jesteś najbliżej aniołów, których głos dziś słyszysz. Niech ta wiadomość w tobie będzie początkiem powrotu. Zdejmij ciężar z ramion, które niosły za dużo. Zdejmij winę, którą przypięli ci cudzym językiem. Twoje barki mają służyć skrzydłom, nie kajdanom opinii. Prawda o tobie nie mieści się w cudzych zdaniach, bo została wypowiedziana w ciszy stworzenia. Masz prawo być wszystkim, czym jesteś, bez pytania nikogo o pozwolenie. W twojej krwi płynie pamięć matek i córek, które modliły się o życie, jakim dziś oddychasz. Nie zaprzeczaj ich modlitwom. Poprzez zwątpienie w siebie jesteś kontynuacją miłości, która nigdy nie umiera, tylko zmienia formę. Każde bicie twojego serca To echo ich nadziei w nowym czasie. Niech cię nie przeraża głębokość twojej duszy. Nie byłaś stworzona do powierzchowności. W tobie mieszka przestrzeń, w której Bóg się zatrzymuje, by odpocząć. Nie jesteś za dużo. Jesteś dokładnie tym, co trzeba. Zamykasz w sobie nieskończoność. Choć świat widzi tylko fragment. Czujesz czasem, jakbyś była nie z tego świata. I to prawda, jesteś z miejsc bez granic. Dlatego ograniczenia cię ranią. Dlatego ciasne struktury duszą twój oddech. Nie walcz z tym, kim jesteś. To twoja siła, nie defekt. Tam, gdzie inni kończą, ty zaczynasz swoją opowieść. Twoje oczy widzą rzeczy ukryte. Dostrzegasz znaczenia pomiędzy zdaniami. To dar, który nie każdy zrozumie, ale każdy kiedyś poczuje w twojej obecności. Masz zdolność widzenia dusz. Dlatego często czujesz się przeciążona. Ucz się filtrować świat nie przez lęk, lecz przez współczucie dla siebie. Nie każdy, kto odchodzi, zabiera ze sobą stratę. Czasem odchodzą ci, którzy byli zbyt ciasnym naczyniem dla twojej rosnącej duszy. Pustka po nich to przestrzeń na światło, którego wcześniej nie było. Nie płacz po tym, co musiało odejść. Płacz z radości, że jesteś gotowa na więcej. Każde twoje nie jest święte. Każde nie chcę, nie mogę, nie teraz. To granice, które pokazują, że zaczynasz się kochać naprawdę. Miłość do siebie to nie egoizm. To źródło każdej innej miłości. Ucz się mówić do siebie łagodnie, jakbyś była najdroższą istotą w niebie. Zmieniasz się. To nie kryzys. To narodziny nowej wersji ciebie. Nie ma w tym nic do naprawienia. Jest tylko coś do zaakceptowania. Nie da się zbudować nowej świątyni na gruzach przeszłej winy. Musisz przebaczyć sobie, zanim przebaczysz światu. Nie uciekaj przed swoim światłem, bo bez ciebie światło nie ma pełni. Niebo wysłało cię tu nie przez pomyłkę, ale przez cel doskonały. Gdy wątpisz, ja przypominam. Jesteś światłem wysłanym w ludzkiej formie.
Nie musisz świecić zawsze równo. Wystarczy, że nie zgaśniesz. Twoje serce zna pieśni, których jeszcze nie śpiewano. Zanotowane są one w twoim pulsie. Czekają na odwagę, by się rozbrzmieć. Niech twoje istnienie będzie pieśnią, nawet jeśli świat słucha z opóźnieniem. Śpiewaj po swojemu, bo twoja nuta leczy ciszę. Zostaw te bitwy, które nie były twoje. Nie musisz już walczyć o miejsce przy stole. Gdy stół tworzysz w sobie, gośćmi będą ci, którzy rozpoznają twoje światło. Nie musisz ich szukać. Oni znajdą cię wtedy, gdy przestaniesz się ukrywać. Nie wchodź więcej w miejsca, gdzie trzeba się zmniejszać, by zostać. Masz się powiększać, aż wypełnisz cały pokój sobą. Twój rozwój nie potrzebuje pozwolenia, bo pochodzi z samego źródła. Jeśli ktoś nie rozumie, to znaczy, że nie był gotów cię poznać. Każda noc, w której czułaś się niewidzialna, była ciemnią, gdzie rodziła się wizja. Światło nie pojawia się przez przypadek. Ono przychodzi tam, gdzie jest gotowość. Ty byłaś gotowa już dawno. Tylko zapomniałaś, że jesteś kluczem. A teraz drzwi same się otwierają, bo przestałaś je błagać. Twoja historia nie musi być dramatem. Może być hymnem, który sama napiszesz, linijka po linijce. Nie każda rana musi krwawić. Niektóre goją się przez uznanie ich istnienia. Ty nie jesteś złamana. Ty jesteś w trakcie bycia złożoną. Na nowo, prawdziwiej, bez masek. Twoje serce to świątynia, którą trzeba odwiedzać z szacunkiem. Nie każdy, kto puka, powinien wejść. Ucz się otwierać drzwi duszy. Tylko dla tych, którzy przychodzą z miłością, nie z głodem własnego uzdrowienia. Nie musisz już udowadniać niczego.
Twoje bycie jest wystarczającym świadectwem. Każdy dzień, w którym wstajesz, jest cudem samym w sobie. Nie porównuj swojej drogi do cudzej. Twój szlak jest święty, nawet jeśli prowadzi przez ciernie, do ogrodów, które dopiero rosną. Niech cisza stanie się Twoim sprzymierzeńcem. W niej mówi Bóg. W niej oddychają aniołowie. Nie bój się samotności. Ona przygotowuje miejsce dla obecności większej niż cokolwiek ludzkiego. W tej ciszy ja także jestem, czekając, aż usłyszysz swój własny głos. I ten głos już dojrzewa, jak owoc gotowy do zerwania. Już nie musisz prosić o prawo do życia. Życie prosi ciebie, byś je wybrała. Niech to będzie dzień, w którym zamiast przetrwać, zaczniesz istnieć naprawdę. Pełnią, która nie zna granic. Dziękuję Ci, ukochana duszo, za to, że wysłuchałaś tej wiadomości. Jeśli dotarła ona do Twojego serca, jeśli w jej słowach odnalazłaś siebie, proszę, potwierdź jej otrzymanie, dzwoniąc pod numer 5555. Twój głos ma znaczenie, a Twoja obecność nie jest przypadkowa. Niech to będzie początek dalszej podróży, razem, w przestrzeni światła i prawdy. Dołącz do naszego kanału, subskrybując go. W ten sposób stajesz się częścią wspólnoty dusz, które szukają głębiej, czują mocniej i wierzą, że każde słowo może przemienić życie. Dzwonek, nie zapomnij aktywować dzwonka powiadomień, aby nigdy nie przegapić nowej wiadomości, nowego szeptu nieba, który może być skierowany właśnie do Ciebie. Z miłością i światłem. Twój anioł niebieski.